OptiFine to najpopularniejsza modyfikacja do Minecrafta, która sprawiła, że prawie każdy gracz Minecrafta ją pobrał. Dlaczego? Ilość funkcji poprawiających jakość gry, które OptiFine dodawał, była niesamowita. Minecraft bez tego moda wydawał się niekompletny. Jednak w ostatnich latach OptiFine upadł, tracąc na popularności i znaczeniu wśród graczy. Dziś prawie nikt go już nie używa. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, jak do tego doszło. Gdy Minecraft był jeszcze w fazie beta, wielu graczy doświadczyło problemów z wydajnością. Gra, choć niezwykle popularna, była dość wymagająca dla sprzętu komputerowego, a płynność rozgrywki często pozostawiała wiele do życzenia. Właśnie w tym kontekście narodził się OptiFine, stworzony przez dewelopera o pseudonimie SP614X. OptiFine zaczynał jako skromny projekt, mając na celu poprawę wydajności gry poprzez optymalizację jej kodu. Pierwsze wersje tego moda były proste, ale skuteczne. Głównym celem było zwiększenie liczby klatek na sekundę oraz zmniejszenie lagów i zacięć, które były zmorą wielu graczy. OptiFine szybko zyskał popularność dzięki swojej zdolności do znacznego poprawienia płynności gry, co czyniło Minecrafta bardziej grywalnym nawet na słabszych komputerach. Wczesne wersje OptiFine'a były proste, oferując tylko kilka podstawowych opcji konfiguracyjnych, takich jak możliwość wyłączenia niektórych efektów graficznych, zmniejszenie renderowania detali czy poprawa zarządzania pamięcią. Te proste zmiany miały jednak ogromny wpływ na wydajność gry, a gracze zaczęli masowo pobierać i instalować OptiFine'a, szukając sposobu na lepszą rozgrywkę. OptiFine nie tylko poprawił wydajność, ale także wprowadził nowe funkcje, które stały się jego znakami rozpoznawczymi. Jedną z takich funkcji było dodanie opcji zoomu, co pozwalało graczom na zbliżenie obrazu i lepsze oglądanie odległych obiektów. Ta funkcja była niezwykle popularna i stała się jednym z głównych powodów, dla których wielu graczy nie wyobraża sobie gry bez tego właśnie moda. W miarę jak projekt rozwijał się, SP614X zaczął wprowadzać coraz więcej ulepszeń i nowych funkcji. OptiFine stał się nie tylko narzędziem do poprawy wydajności, ale także do personalizacji grafiki w grze. Dodano wsparcie dla tekstur HD, dynamicznego oświetlenia, a także możliwość korzystania z shaderów, które radykalnie zmieniły wygląd gry, dodając realistyczne efekty świetlne i cieniowanie. Pomimo swojej prostoty, modyfikacja ta zyskała ogromną popularność wśród społeczności Minecrafta. Było to bowiem narzędzie, które każdy gracz mógł łatwo zainstalować i skonfigurować, co czyniło je dostępnym nawet dla tych, którzy nie mieli doświadczenia w modowaniu.
Dzięki temu OptiFine stał się nieodłącznym elementem wielu instalacji Minecrafta, a jego twórca zyskał uznanie i szacunek wśród całej społeczności. Od momentu swojego powstania ta modyfikacja odnosiła niesamowite sukcesy, dostarczając graczom Minecrafta narzędzia, które znacząco poprawiały ich doświadczenia z grą. Jednak z czasem zaczęła napotykać na poważne problemy, które zapoczątkowały jej upadek. Pierwszym poważnym wyzwaniem były zmiany wprowadzone przez Mojang w aktualizacji 1.13. Była to duża aktualizacja, znana jako Update Aquatic, która przyniosła wiele nowych funkcji i mechanik do gry. Niestety te zmiany wprowadziły także znaczące zmiany w kodzie Minecrafta, co sprawiło, że aktualizacja tej modyfikacji stała się znacznie trudniejsza i bardziej czasochłonna. Wydajność gry stała się kolejnym dużym problemem. Minecraft zaczął cierpieć na znaczne spadki wydajności, szczególnie w momencie generowania nowych chunków czy podczas intensywnych działań w grze. OptiFine, które wcześniej znane było z poprawy wydajności, zaczęło tracić na znaczeniu, gdyż nie było w stanie nadążyć za szybkim tempem zmian wprowadzonych przez Mojang. Dostosowanie kodu tej modyfikacji do najnowszych wersji Minecrafta okazało się być ogromnym wyzwaniem. Każda kolejna aktualizacja gry wprowadzała nowe problemy, z którymi zespół deweloperów Optifine'a musiał się zmagać. To spowodowało, że aktualizacje stawały się coraz rzadsze i zajmowały coraz więcej czasu, co z kolei frustrowało użytkowników, którzy oczekiwali szybkich i skutecznych rozwiązań. Przykładowo dodanie wsparcia Optifine'a do najnowszej wersji Minecrafta, jaką jest 1.20.6, zajęło aż 38 dni. Te problemy zaczęły przyciągać uwagę społeczności Minecrafta, która zauważyła, że OptiFine nie jest już tak niezawodny jak kiedyś. Frustracja rosła, a gracze zaczęli szukać alternatywnych rozwiązań, które mogłyby lepiej sprostać ich oczekiwaniom. Pomimo tych wyzwań, OptiFine nadal było używane przez wielu graczy, głównie ze względu na brak realnych alternatyw. Jednak sytuacja miała się wkrótce zmienić wraz z pojawieniem się nowych modów, które miały na celu zastąpienie starej modyfikacji i poprawę wydajności gry w sposób, którego starsze narzędzia nie mogły już zapewnić. W miarę jak OptiFine zaczęło napotykać na problemy, pojawiły się nowe mody, które oferowały lepszą wydajność i bardziej nowoczesne rozwiązanie. Najbardziej znane z tych modów to Sodium, Lithium i Iris, które szybko zyskały popularność wśród społeczności Minecrafta. Sodium był jednym z pierwszych modów, które bezpośrednio konkurowały z Optifine'em. Skupiał się on na optymalizacji wydajności gry, szczególnie w nowszych wersjach Minecrafta, które były bardziej zasobożerne, Dzięki nowoczesnym technikom optymalizacji oferował o wiele lepszą wydajność niż swój poprzednik, zwłaszcza na starszych komputerach. W rezultacie gracze zaczęli przechodzić na Sodium, zauważając znaczną poprawę płynności gry. W dodatku, gdy wychodziła nowa wersja Minecrafta, aktualizacja do tej wersji wychodziła w ten sam dzień, dzięki czemu gracze nie musieli czekać kilku tygodni lub kilku miesięcy, jak to było w przypadku Optifine'a. Kolejnym konkurencyjnym modem był Iris, który dodał wsparcie dla shaderów, a jednocześnie oferował lepszą kompatybilność z innymi modami i nowoczesnymi wersjami Minecrafta. Dzięki temu gracze mogli cieszyć się piękną grafiką i efektami wizualnymi, jednocześnie zachowując wysoką wydajność gry. Sodium, Lithium i Iris oferowały o wiele lepszą wydajność, szybsze aktualizacje i większą kompatybilność z innymi modami. Gracze więc, zmęczeni długim oczekiwaniem na aktualizację Optifine'a i problemami z wydajnością, zaczęli masowo przechodzić na te alternatywy. Te zmiany doprowadziły do powstania nowej ery modowania Minecrafta, w której Optifine nie było już dominującym graczem. Nowe mody dzięki swojej elastyczności i nowoczesnym rozwiązaniom zdołały przekonać graczy, że istnieją lepsze alternatywy. Społeczność Minecrafta szybko zaadoptowała się do tych zmian, co spowodowało, że Optifine zaczęło tracić na znaczeniu i popularności. Na sam koniec tego odcinka możecie zauważyć, jak wielka jest różnica między Sodium a Optifine. Co prawda to wideo, które teraz widzicie, zostało nagrane 3 lata temu i w rzeczywistym świecie te różnice nie są już tak duże na tych najnowszych wersjach gry, ale mimo to są. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i subskrypcji. A ja się z Wami żegnam, napiszcie w komentarzu Optifine, to dam Wam serduszko.